Do zarządzania menu na naszej stronie służy ikona menu z panelu kontrolnego lub pozycja projektant menu. Komponent projektant menu składa się z dwóch sekcji. Pierwsza to górne ikony pozwalające na kopiowanie, usuwanie, edycję i tworzenie menu. Druga to lista stworzonych menu w serwisie. Aby dodać nowe menu, klikamy przycisk Utwórz. W nowo otwartym oknie musimy wypełnić co najmniej jedno z pól formularza, czyli podać nazwę menu. Stwórzmy górne menu dla naszej strony. Pole tytuł modułu nie jest polem obowiązkowym. Wpisanie tu jakiejkolwiek wartości spowoduje utworzenie automatyczne modułu, który będzie zarządzał naszym menu. Nie będziemy teraz tego robić, więc zapisujemy nasze nowe menu za pomocą ikony Zapisz. Jak widać, na liście pojawiły się dwie pozycje. Pierwsza o tytule Main Menu. Main Menu to jest menu po lewej stronie na naszej witrynie. Zawiera jedną pozycję, która prowadzi nas do strony głównej. Drugim menu jest nasze nowo stworzone górne menu. Tabela zawiera również kolumnę z nazwą, z pozycją menu, kolumnę, która informuje nas o ilości opublikowanych elementów, o ilości nieopublikowanych elementów, o ilości elementów, które znajdują się w koszu, a także o ilości modułów, które korzystają z danego menu. Pomimo iż nasze menu zostało stworzone, na stronie nie widać efektu, dlatego że nie opublikowaliśmy żadnego modułu sterującego. Dodatkowo w liście pojawiły się dwie opcje: Main Menu i górne menu. Kliknijmy w opcję Main Menu. Nowe otwarte okno służy do zarządzania pozycjami w danym menu. Widzimy tutaj nazwę pozycji, kolumna domyślne definiuje, która z pozycji będzie wczytywana zaraz po wejściu na naszą stronę. Po wpisaniu adresu naszej strony Joomla automatycznie wczytuje pozycję Home.
Kolumna opublikowany i porządek informuje nas kolejno o tym, czy dana pozycja jest opublikowana, a także którą pozycją na liście będzie. Dostęp określa, jacy użytkownicy mogą korzystać z naszych pozycji. Nazwa to nazwa elementu. Mamy również dostępną grupę filtrów, filtr tekstowy, filtr stanu, który pozwala wyświetlić pozycje opublikowane lub nieopublikowane, a także listę, która pozwala określić, ile maksymalnie poziomów mamy wyświetlać. Górne ikony służą kolejno do przejścia do projektanta menu, ustawienia pozycji jako domyślnej, publikacji lub opublikowania danej pozycji, przenoszenia i kopiowania pozycji, do przeniesienia pozycji do kosza, edycji danych danej pozycji, a także tworzenia nowych pozycji. W tej chwili zmienimy nazwę Home na polską nazwę Start. Kliknijmy więc w nowo otwartym oknie widzimy dość rozbudowany formularz służący nam do konfiguracji naszej pozycji menu. Typ pozycji na razie pozostawimy jako strona startowa. Zmienimy tylko tytuł i alias. Zapisujemy wprowadzone zmiany. Po odświeżeniu strony nasza pozycja w menu Main została zmieniona. Aby dodać nową pozycję, należy kliknąć przycisk Utwórz, a następnie postępować według kroków instalatora. Nim jednak zaczniemy dodawać nowe pozycje, proponuję zastanowić się nad tym, jaki układ menu będziemy mieli na naszej stronie. Standardowa templatka Joomla oferuje nam lewą, prawą kolumnę, a także górny pasek, który doskonale nadaje się do umieszczenia jednego z menu. Spróbujemy zatem przenieść nasze górne menu na górę strony.
Aby tego dokonać, należy przejść do menu rozszerzenia, moduły, kliknąć na moduł Main Menu, a następnie zmienić jego pozycję na User 3. Zapisujemy wprowadzone zmiany i odświeżamy stronę. Jak widać, pozycje naszego menu Main zaczęły pojawiać się w górnej części strony. Możemy zatem przejść z powrotem do edycji naszego menu. Aby dodać nowy element, używamy ikony Utwórz. Następnie wybieramy typ elementu. Mamy cztery podstawowe typy elementów. Łącze wewnętrzne prowadzące do komponentów zainstalowanych w systemie. Łącze zewnętrzne, które poprowadzi nas najczęściej na inny adres internetowy. Separator to specjalny element, który nigdy nie jest klikalny, a służy jedynie logicznemu oddzieleniu treści, a także alias. Stwórzmy zatem łącze wewnętrzne do artykułu. Po kliknięciu na artykuły dostajemy możliwość wybrania szczegółowych danych co do naszego linku. Czy chcemy, aby to był przegląd artykułów w archiwum, czy też konkretny artykuł. Pozycja Wyślij artykuł tworzy link umożliwiający użytkownikowi zaproponowanie własnej treści. Pozycje z grupy kategoria wyświetlają odpowiednio przegląd artykułów w danej kategorii lub listę w postaci tabeli artykułów w kategorii. Strona startowa umożliwia nam zdefiniowanie nowej strony głównej. Pozycje w grupie sekcja umożliwiają przegląd artykułów z sekcji, czy też listę kategorii w danej sekcji. W celach próbnych stworzymy link do artykułu. Jako tytuł podamy Baszta Dorotka. Wpiszemy również alias.
Możemy wybrać, do którego menu chcemy przypisać daną pozycję. Zrobimy to w menu main. Możemy określić nadrzędną pozycję. Tworząc nasze menu, możemy tworzyć dowolną ilość podpozycji. Zdecydujemy się jednak na pozycję główną. Decydujemy o tym, czy nasza pozycja ma zostać opublikowana. Określamy poziom dostępu, a także ustalamy, gdzie dana pozycja ma zostać otworzona. Prawa kolumna zmienia się za każdym razem, gdy wybierzemy inny typ naszej pozycji. W parametrach podstawowych musimy wybrać artykuł, który chcemy podlinkować. Klikamy przycisk Wybierz i dostajemy listę dostępnych artykułów. Wybieramy interesujący nasz artykuł. Możemy ustalić jeszcze standardowe parametry komponentu artykułów, takie jak wyświetlanie tytułu sekcji, tytułu kategorii, nazwy autora. Parametry systemu. Na tej zakładce możemy zdefiniować tytuł strony. Możemy określić, czy tytuł ma zostać wyświetlony, czy też nie. Możemy określić przyrostek klasy CSS, a także określić grafikę, która wyświetli się przy pozycji menu. Pozostawiając resztę parametrów bez zmian, zapisujemy naszą nową pozycję. Jak widać, nasze menu main zawiera teraz dwie pozycje. Po przejściu do naszej witryny i odświeżeniu jej, widzimy nową pozycję w górnym menu. Po kliknięciu zostaniemy przeniesieni do artykułu pod tytułem Baszta Dorotka. Aby usunąć pozycję, należy zaznaczyć kolumnę przy kolumnie pozycja menu i użyć ikony kosz. Zostaniemy poinformowani o tym, że jedna pozycja została przeniesiona do kosza.
Za pomocą pozycji menu w koszu możemy przywrócić naszą pozycję z powrotem lub usunąć ją na zawsze z bazy danych. Przywrócenie wymaga potwierdzenia operacji. Później zostaniemy poinformowani o tym, że pozycja została przywrócona pomyślnie, o czym przekonać możemy się przeglądając zawartość naszego menu. Podobnie jak przy artykułach i tutaj pozycja, która została przywrócona z kosza, domyślnie jest nieopublikowana, a jej numer porządkowy składa się z 5 dziewiątek. Zajmijmy się teraz tworzeniem naszego drugiego menu, usuwając pozycję z main menu. Przechodzimy do naszego głównego menu. Tworzymy nową pozycję. Jako typ wybieramy artykuły, sekcja, lista, kategoria artykułów z sekcji. Jako tytuł podajemy Kalisz. Opublikujemy naszą pozycję. Wybieramy sekcję. Decydujemy się na pokazanie opisu sekcji. Chcemy, aby system pokazał nam kategorie, które nie zawierają w sobie artykułów. Liczbę artykułów również będziemy pokazywać, opis kategorii także. Zapisujemy naszą nową pozycję. Przechodzimy do witryny. Odświeżenie witryny nie wyświetliło jednak naszego nowego menu. W tym celu powinniśmy stworzyć nowy moduł do zarządzania naszym menu. Przechodzimy do menu rozszerzenia, moduły. Klikamy przycisk nowy. Na liście odnajdujemy moduł menu. Jako tytuł wpisujemy Decydujemy się, żeby pokazywał tytuł, a także zostawiamy włączony moduł. Pozycję określamy na lewą stronę. Wybieramy menu i zapisujemy nasz nowy moduł. Jak widać, po lewej stronie pojawiły się nowe menu nazwane Miasta Polski z linkiem Kalisz. Po kliknięciu zostaniemy przeniesieni do listy kategorii. Widzimy kategorię Zabytki Kalisza, która ma 0 artykułów, a także historię Kalisza, która posiada 1 artykuł. Po kliknięciu na nazwę kategorii dostaniemy listę wszystkich artykułów z danej kategorii. Jednak powstał pewien problem. Otóż nasze górne menu tak naprawdę stało się menu po lewej stronie, a nasze menu główne znalazło się na pozycji górnej. Nic nie szkodzi na przeszkodzie, aby w każdym momencie pozmieniać porządek naszych menu. W tym celu musimy przenieść pozycję Kalisz z naszego górnego menu do main menu za pomocą przycisku przenieść. Pozycję strona główna musimy przenieść do górnego menu. Musimy również pozamieniać pozycję naszych modułów, czyli main menu zamiast w pozycji user 3 powinno wyświetlać się po lewej stronie, podczas gdy Miasta Polski powinniśmy zmienić tytuł na zdecydujmy, że nie będziemy wyświetlać tytułu i moduł umieścimy w pozycji user 3.
Teraz struktura naszej bazy danych odpowiada temu, co widzimy na stronie. W analogiczny sposób stworzymy menu dla Krakowa. Przechodzimy więc do main menu. Tworzymy nową pozycję. Jako typ wybieramy artykuły, sekcja, lista kategorii artykułów w sekcji. Tytuł podajemy Kraków. Wybieramy sekcję i zapisujemy naszą nową pozycję. Uzyskaliśmy w ten sposób menu z dwoma pozycjami, Kalisz i Kraków. Zmieńmy jeszcze wyświetlanie opisu sekcji na pokaż. Jak wspomniałem wcześniej, projektant menu w Joomla pozwala na tworzenie podmenu. Stwórzmy zatem dla każdego z miast podmenu odpowiednio zabytki Kalisza, historia Kalisza i zabytki Krakowa i historia Krakowa. W tym celu tworzymy nową pozycję. Jako typ wybieramy artykuły. Będziemy tworzyć pozycję dla kategorii, więc skorzystamy z grupy kategoria, a jako widok wybierzemy widok listy, artykuły w kategorii. Pozycję nazwiemy Historia Kalisza. Jako nadrzędną pozycję określimy Kalisz. Wybierzemy kategorię. Możemy określić, ile odnośników zostanie wyświetlonych, zanim system wygeneruje podział strony.
Możemy również określić, czy chcemy pokazać nagłówki tabeli, czy pokażemy kolumnę data, czy chcemy wyświetlić grupę filtrów. Filtry ukryjemy. Możemy również zmienić sposób porządkowania artykułów. Wybierzmy od najnowszych i zapiszemy naszą pozycję. Jak widać, w pozycji Kalisz została stworzona podpozycja o nazwie Historia Kalisza. Po przejściu na stronę i odświeżeniu na stronie głównej widoczne będą tylko dwie pozycje. Klikając na Kalisz dostaniemy dostęp do jej podpozycji Historia Kalisza. W ten sposób zyskujemy dwie możliwości dostania się do tej kategorii poprzez kliknięcie menu lub wybranie kategorii z widoku sekcji. Podobnie postępujemy przy tworzeniu pozostałych podkategorii. W ten sposób zyskaliśmy już dwie podkategorie. Aby nie powtarzać tej czynności, możemy zaznaczyć dwie pozycje i skopiować je do menu, z którego pochodzą. Spowoduje to powielenie tych dwóch pozycji. Teraz edytując ich właściwości, możemy zmienić nazwę, a także pozycję nadrzędną.
Po przejściu na stronę i odświeżeniu widzimy, że zarówno Kraków, jak i Kalisz uzyskał podkategorię. Możemy tworzyć dowolną ilość kategorii o dowolnym stopniu skomplikowania. Na potrzeby naszej strony wystarczy jednak taka prosta struktura menu. Podczas wyboru typu pozycji menu musimy dokładnie zastanowić się nad tym, co chcemy osiągnąć. Joomla oferuje dla każdego zainstalowanego komponentu przynajmniej jeden typ pozycji. Dla artykułów tych typów mamy o wiele więcej. Każdy z nich oferuje trochę inne możliwości konfiguracyjne. Dodajmy jeszcze archiwum naszych artykułów. Wybierając ten typ, do dyspozycji mamy parametry podstawowe porządek, w jakim chcemy wyświetlać nasze artykuły w archiwum. Parametry komponentu są to standardowe parametry komponentu artykuły. Parametry systemu, które zostały już omówione, typu strony, przyrostek klasy. Pozycję nasze archiwum dodamy w górnym menu.
Jak widać, pojawiła się ona w górnej belce strony. Jednak do tej pory nie zarchiwizowaliśmy żadnego elementu. Zróbmy to teraz, przechodząc do artykuły wszystkie. Przenieśmy artykuł Smok Wawelski do archiwum, a następnie ponownie kliknijmy nasze archiwum. Jak widać, został wyświetlony nasz archiwalny artykuł z informacją, kiedy został utworzony, a także z informacją o autorze tego artykułu. Za pomocą filtrów możemy określić artykuły, z których miesięcy nas interesują, czy też z którego roku, a także ile tych artykułów chcemy wyświetlić.